Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku, tutaj Kapril. Tak jak mówiłem, druga paczuszka tym razem. To samo co w poprzednim odcinku, tylko po prostu inny pack, więc nie przedłużam, otwieram. W poprzednim trochę gadałem, w tym po prostu otwieramy, robimy to i patrzymy, co leci. Cyk, monetka. Tak jak mówiłem, nagrywam od razu wprost na ścianę, żeby nic się tam nie nanosiło, może będzie lepiej ten fokus łapało. Pudełko śmieci. O, no, śmieci. Kodzik promocyjny idzie na bok i tu jest ta karta promocyjna. Jest jakaś holograficzna. O, łapię ten fokus w poprzednim odcinku. O, jest. Regigigas. Regigigas? Gigigigigi. Całkiem przyjemna karta. Widać, ładnie się błyszczy. Jak złapię fokus. No i co? Paczuszki. Robimy paczuszki. O, tym razem mamy dwa, dwa, dwa różne layouty tylko, nie trzy. Zobaczymy, czy to coś zmieni. Czy będzie mniej dropów, więcej dropów. Może zaczniemy od razu od tego, który jest tylko jeden. Czekajcie, poprawię sobie trochę kamerkę. Widzę, że muszę inaczej siadać, jak, jak nagrywam na ścianę i trochę jestem, widzę, inaczej ułożony. No i zobaczmy, czy Marcina teoria dalej będzie się sprawdzać. Słuchajcie, pierwsza paczka, czarny kot. W poprzednim odcinku teoria się sprawdziła, więc może coś faktycznie w tym jest. Dobra. Kodzik na bok. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tu gdzieś będzie przejście, bo nie wiem, coś mi się porąbało z kamerką i nie łapało mi w ogóle fokusu. Ale jak widzicie, wracamy. Trochę znowu zmieniłem ustawienie, zobaczymy, że będzie lepiej. No tu na pewno wygląda lepiej niż wyglądało wcześniej. Więc mamy od początku polecę. Energia, Poliwhirl. Tu możecie przynajmniej widzieć, co faktycznie mi leci. Hunter, Hariyama. To już widzę, że coś tu się kryje tam z tyłu. Shellos, Binacle. Hmm, nie wiem, czy ja mam Binacle. Porygon, Ducklett, Piplup. O, rewer-, Reverse Cramorant, gdzie on sam w sobie jest, jest rzadki. To jeszcze w rewersie. Dobra, i co mamy tutaj? Goodra V, słuchajcie.
Goodra V. Czyli mam... Wydaje mi się, że będę miał Goodrę... Goodrę zwykłą, ale w reverse holo, Goodrę V i chyba Goodrę V Max mi dropło w poprzednim, w jednym z poprzednich odcinków. Not bad, not bad. Dobra. To mamy to. Mam nadzieję, że znowu będzie łapało fokus. Ale mam brudne biurko, wow, muszę umyć. Miałem to zrobić, nie zacząłem nagrywać, ale co zrobić? Dobra, tu roz... O, sorry. Tu już rozdzieram, poza kamerką rozdarłem, przepraszam. Kurde, znowu czarny ten. Co jest? No niemożliwe. Nie ma szans. W tamtym dwa, teraz tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia. No i zobaczmy. Kurde, czyżby? Seviper. Widzę, że dobrze, że zresetowałem tą kamerkę, bo... O, dra, dra, Damage Pump. To była jedna z niewielu kart teraz, których mi brakowało trainera. Super. Kolejna karta do kolekcji. To odkładam od razu tutaj sobie. Stunfisk to mam. Elektryka mieliśmy w poprzednim. Binakla. No widzicie, nie miałem i teraz mam dwa z rzędu. No co to jest? Gastly. Uwielbiam tego Pokemona. Jego i Abrę. Ach. Murkrow. Wurmple. Wurmple? Skwovet. Mam go, ale nie w reverse holo. Mam go? Czy ja go mam? Może go mam? O, co tu się kryje? Co to jest? O nie, tu nic nie ma. A nie, jest. Glastrier. Czyli, no jest drop, ale czy uznałbym to za drop, bo był czarny kot? No nie wiem, w porównaniu do tego, co było wcześniej, tak o, ale jest holo. Także spoko, fajnie. I nie mam tej karty na sto procent, więc przyjmę. Czekajcie, odłożę sobie dropiki, które mam z dzisiaj tu na bok, żeby potem wam zaprezentować. Gdzie ja odłożyłem tą Goodrę? Goodrę V, co ja z nią zrobiłem? A, tam jest, dobra. Tu sobie ją tutaj wrzucę. I tego sobie wrzucę tu, dobra. No i słuchajcie, ostatnia paczuszka. Yy, od góry, dobra. Tutaj na pewno już nic nie ma. Tutaj nic nie będzie. Dobra, rozrywam to. Albo nie. A, a, a. Uwaga, uwaga. Biały, będzie biały, będzie biały kot. Nie ma szans, żeby był trzeci, trzecia paczka z promocyjnego boostera.
Co? Niemożliwe, słuchajcie. trzy na trzy. A ja myślałem, że, że w tych promocyjnych no to dali jakiś chłam. A tu trzy na trzy, słuchajcie, szok. Ja naprawdę, ja jestem zaskoczony. Naprawdę. Może będę kupował więcej, no bo słuchajcie, no... Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze żeby był jakiś dobry, żeby było, żeby, żeby było coś, bo w tym poprzednim odcinku to tak, tak o, nie? Tak o. Coś było niby, ale w tym poprzednich odcinkach, no to była Giratina, był ten, ten T G, a tutaj no to tak mm, bez szału. Sidra też pierwsza, pierwsza, nie edycja. Zapominam słów, straszne to jest. Pierwsza wersja, pierwsza kolekcja, pierwsza edycja Pokemonów, więc super, uwielbiam. Rhydon, to samo, super, Roserade, Mała L, Shellos, to już wszystko chyba mamy. Binacle, ej, no co to jest? Oszukali mnie. Nie miałem wcześniej chyba w ogóle, a teraz mam trzy razy z rzędu. No co to jest? Porygon, jego też już mamy, ale też super, że z pierwszej edycji. Ducklett, no słuchajcie, ich, ich też już ze trzy. Dobra, zobaczmy, czy tutaj, a nie, chyba jeszcze, czy... Arcanine, super. Polowałem na niego, bardzo lubię Growlithe'a i Arcanine'a, także jest fajnie, ale teraz pytanie, czy... Nie, tu chyba nic, nie, nie ma nic. Shiftry. Ale też go nie ma, więc jest spoko. I to w holo. Więc może nie jest super, ale no coś poleciało. Mamy tak. Co, czekajcie, muszę to wszystko teraz tutaj powyciągać. Takie rzeczy mamy. Czekajcie, żeby wam to złapało. Takie rzeczy tutaj się pojawiły w tym odcinku. Glastrier w holo, Skwovet w, w rewersie, Cramorant w rewersie, Goodra V, Arcanine, Arcanine w rewersie. No i tutaj mamy Shiftriego w holo. No i słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle. Będziemy czekać na kolejne paczuszki. Może znowu wymyślimy coś nowego. Tak to wygląda. Także bez szału. No ale coś poleciało, tak? Jest sporo kart w sumie, których nie miałem, więc jest ok, jest ok. Bez, bez szału, ale jest ok. Dzięki, że byliście i zapraszam na kolejne odcinki.